Cześć kochani. Dzień dobry, mówi Valhalka i Dżinka. Gdzie jest piesek Dżinko? Ja powiem wam, że z dnia na dzień chyba coraz bardziej zmęczona, bez kitu, nie? Chyba tym mrozem. O, popatrzcie. Pieski są. Patrzcie, jak się Valhalka opiła wody, obżarła śniegu i w ogóle. No pinda, chodźcie. Teraz się znalazła patyka. O, tak. Już niesie, żeby jej nie zabrać. No chodź, Minciu. Już niesie, żeby mi nie zabrać. No naprzód, buwa, ale idź. Ta jest dzisiaj za spokojna. Za spokojna jestem dzisiaj. No. Ale po co wy się gapicie na psa, jakbyście pierwszy raz go zobaczyły w ogóle, kurwa, w swoim życiu? Baby, baby. Naprawdę, tak się nie można. No widzicie, że jest mrozik. A my już trochę mamy dość tego mroziku. Przez ostatnie dni powiem wam też, że trochę się rozleniwiłam, bo później choroba, wszystko. I kurwa, nawet takie iście już, chociaż idziemy chwilę. Ale się już tym zmęczyłam, wam powiem szczerze. Naprawdę. Wstyd i hańba. Ale co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie będę cię odplątywała. Idziemy. No. Idziemy. O, właśnie. Dobra. Czekaj. Valhalko. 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 Ty pupuciu mały. Co? No co powiesz? Co powiesz? Żebym im dała spokój. <laughs> Tak? No to dobra, to idziemy. I wiecie co? One też są nie w sosie. Ale wiecie, że pies też może być nie w sosie? Tak? Bo wiecie, nie jesteśmy jakieś takie pozbawione uczuć, przecież głupie. No. <clears throat> Ej, doskonale rozumiem, bo mam to samo. Ale powiem wam, tak wygląda tak, jak masz jakiś odpoczynek dłuższy, no i później ledwo idzie chodzić. Człowiek się męczy szybciej, no to trzeba przełamać i iść po prostu. Chodź, Bobcielko. A chyba już każdy też ma dość mrozików. Dżinka mam uszka kropione jeszcze, no, buźka mam. I wszystko w ogóle. Tak? Popatrzcie. Jakby mogła, to by błagała o litość. Mama, puść mnie do domu, no. Tak? Dobra, idziemy. Dziewczyny, bo No. Już prawie wysikałaś wszystko, co wypiłaś. Tak? Aha, dobra. No widzicie. Możecie z nami pocierpieć w tym wszystkim. No chodź. O, udało się. Udało się. Piesek tam znowu jest. No. Nie wiem, Dzinka, co się tu dzieje. Jesteśmy dalej na spacerze. <laughs> Czego byście się spodziewali? Ten film będzie długi. Nie, tak serio to idziemy. Chciałam wam jeszcze moją myśl powiedzieć i będzie muzyczka już później, że jak się regularnie, wiecie, robi trening z psami również i tyczy się to chodzenia, <clears throat> żeśmy tak walili trochę kilometrów, a później tak trochę dało się dupy i to widać po kondycji, po samopoczuciu i wszystkim. Serio. I u psa, i u człowieka. Później o ile, patrzcie, jak one idą. Po grzaniu dupy tyle czasu. <clears throat> Także trzeba robić regularnie. Regularność jest ważna, pamiętajcie. No. To przynajmniej kija znalazła, bo mi się piłki tenisowe skończyły, nie wzięłam jej, no i nie było humoru długo na spacerku, tak? A teraz mam kija i już jest lepiej. Dobre dziewczynki, dobre. Nie ma piesków? Nie ma piesków. Jak to? Jak to możliwe? Czekaj, Valhalka? No coś kurwa. Chodź, Valhalko. Ty też, bubulciu. Ale ja jestem kochana dzidzia. Nie ma piesków. No? No cześć. No są pieski. Chodź.
No, bubcia. Piesek jest tam.
Wierzycie, spotkaliśmy Gabrielę i Mameta. Ja nie wiem, co oni tu robią w ogóle.
O.
Gabrysia wzięła hotelowego psa na spacer? Wow!
Wow! To się cieszymy, mamy też.
Ale widzicie, ja mówię, nie, słuchajcie, mnie uda szczypią, ja w pewnych miejscach na ciele nie przepływam już, kurwa, krew.
Ja mam cały ryj zamarznięty.
Ale co to? Ciocia dała przysmaki takie dobre.
Niam, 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 niam.
A mniam, mniam, mniam. Chodźcie. No, także kolega spotkany. VALHALLA całkiem dobrze reaguje na psy, jak ktoś, no co? Jak ktoś z nami ma, więc...
No.
A mametka to ona też już zna.
Tak.
Valhalka się pociesza tym, kurde. A mają ferajna. Co, babciu? Plac. Plac. Buba, plac. Obróć. Kurwa, dookoła. Nie umiesz. Aha. Nie ma mama.
Moi drodzy, umieram. Jest zimno.
Naprawdę? Patrz, nie mogę założyć już. Bo mi zamarzł.
Bartek cię komin zamarzł.
Chodźcie, idziemy do domu, dzieci.
Ej, ja już też trochę pochodziłam.
Dobra, przecież wiem.
Pieskami.
Była z psami, a powiedz mi, wszystkie wyprowadziłaś?
Tak.
Na pewno?
Myślę, że nie zapomniałam o niczym. Mam nadzieję taką.
Dzieci dałaś na ogród?
Tak.
Dobra.
Dzieci na ogródku. Wszystkie wyprowadzone. Kropką kółko treningowe.
Okej. Nagrałaś coś? Czy...
Tak, a kawa dalej czeka na mnie na biurku. <laughs> Tęskni za mną.
O kurwa, kurwa jebana.
Wiecie, że mamy dużo psów, jest dużo do psów do wyprowadzenia. I mi jest tak strasznie przykro, że ja nie mogę cały dzień z nimi porobić, ale już nie mogę po prostu.
Tak, bo jest zimno.
Już mi tak wszystko I to nie jest, słuchajcie, że mi zamarzło i ja sobie idę grzać dupę w domu. Mnie realnie, kurwa, napierdala.
No.
Krew mi normalnie, kurwa, stęchła, zamarzła. Babcia też już chce do domu.
No.
Możesz opowiadać, co może być napisane, jak chcesz.
O czym mam opowiadać?
Przed chwilą mówiłaś. Tego nie można.
No o tym piesku.
Mamy pieski, pieski, pieski. Kończymy zaraz, kurwa, ten jakże fascynujący spacer, kochani. Ja rozumiem, że wam się nie chce chodzić na spacer z psami, bo sama pewnie dzisiaj znowu jakieś pokrzywdzone będą nasze zaś.
Tak, ja idę zupkę robić.
Ale nie ma co robić, kochani, na chama.
Ej, wszystkie były.
Z każdym dziesiątkę w taką pogodę, bo można po prostu zdrowie sobie, organizm zajebać i wtedy już, kurwa, nigdzie nie pójdziecie.
Tak. My już parę byłyśmy.
Tak.
Już się to skończyło, jak skończyło, niestety.
A już też nie te lata, kochani.
Dokładnie. O co ta bitwa, kurwa? O Grunwald? Nic tam nie było, idziemy dalej.
Patrzcie, mamy jeszcze stajenkę w kościele.
Godzina jest do 10. No, to nie jest mało.
Co, mamutek? Wzięła cię ciocia.
Mutek, mutek.
Będziesz miał TikToka. Słuchajcie, jutro to jedzą. Słuchaj, Puszek, Mamet.
Jeszcze raz?
Jutro wyjazd Puszek, Mamet.
Mamy chyba dzisiaj. Którejś może.
Nie napisałam do tego gościa, czy mógłby nas...
Ja napisałam.
Aha. Bo jutro, no to nie wiem w sumie, jak to zrobić.
Ja napisałam, to jutro może być ciężko.
Jutro tyle co wyprowadzanie, ty zapieprzasz z pieskiem zrobić EKG.
Tak. Tak. Już jestem gotowa.
Wrócisz odstawić pieska do domu i my już znowu wyjeżdżamy. A o której wrócimy, to chuj jasny wie. No i Gaba jedzie na nockę potem też.
Dokładnie. Dokładnie.
Także, wiecie, ciężko coś wcisnąć czasem.
Albo chcecie dać pieski na zapoznanie, albo macie imprezy, no. Summa summarum trzeba sobie wyliczyć, co jest ważniejsze.
No, to tak nie jest łatwo. Dokładnie.
Nie być, zostawić pieska w fajnym miejscu, czy siedzieć na całej imprezie.
Impreza to impreza, nie ucieknie.
A oddanie pieska to nie musimy sterczeć pod bramą, moi drodzy, 2 godziny i klachać o tym, co się dzieje na wsi, tylko można to zrobić w 10 minut.
Oczywiście, że nie. Gina?
Ręka zamarzła. Jak będziemy stać, to nie odmarznie. Co się dzieje? Przejmuję kamerę, moi drodzy.
Teraz będziecie mieli piękne kadry. Zobaczycie tą różnicę wielką. No więc wiecie. Ale zimno. Zostaw. O. Ej, mi też już ręka zamarza.
Jesteśmy kurwa zamarzani ręka.
No. Mi też zamarza.
A piecze.
No, no. Dobra, moi drodzy, mili państwo.
Dobra, kochani, dzięki za oglądanie tego odcinka. Zostawcie suba, łapkę w górę.
Dokładnie. I lecimy, bo zamarzamy, a z nimi to się nie da tak. I z wami. Pa! Bum!